Siemano widzowie, witam was w nowym odcinku i w nowej serii ze mną w roli głównej oczywiście. Przeprawa, przepraszam was za to, przepraszam. Przepraszam was za to, że nie było odcinka przez około trzy tygodnie. Miałem sprawy do załatwienia, było trochę trudniej nagrać to, ale teraz mówię wam tak, do końca stycznia, może się przedłuży nawet do końca lutego. Będą trzy odcinki tygodniowo, będzie tak, w poniedziałek będzie coś z FNAFa właśnie, bo dzisiaj gramy w Fangame The Joy of Creation, e, FNAFowy oczywiście fangame. E, też trochę z okazji, że był ten nowy film, wróciłem do FNAFa, no, no zaczęło mi się podobać ogólnie to uniwersum, coś się wgłębiam bardziej, no i postanowiłem nagrywać. Do teraz przegramy tą, nie przegramy, tylko zagramy w tą grę, pewnie będą trzy odcinki albo dwa. Potem może będzie inny też yy, fangame i w styczniu z, y, przejdziemy cały Secret of the Mimic. Wiesz, że się spóźniłem z Secret of the Mimic, y, trochę się spóźniłem z Secret of the Mimic. Z The Joy of Creation też się spóźniłem rok cały, czy nawet dwa lata, ale to jest nieważne, po prostu zagrajmy, zacznijmy grać. Po prostu wracam, wracam i zacznijmy. Wczujmy się w to. Dobra, dawaj mi tą grę, człowieku. Powiem wam tak. Zagrajmy jedną gierkę. <coughs> Sorry. W tą grę. Kontem, plem, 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 plem. Coś piszą do mnie. E, Co ty do mnie gadasz? Co ja mam klikać tutaj? A search emergency. Dobra. Zagrałem raz w tą gierkę, bo chciałem zobaczyć. Nie chciałem być totalnie w ogóle w lesie, jak zagram pierwszy raz w tą gierkę, więc chciałem cokolwiek zobaczyć, o co chodzi. No i co? No i gramy po prostu. To będzie... Mi się podoba ta gierka. Zagrałem może w innego fangame'a, jak y, nie starczy nam jakby... No nie, że nie starczy, tylko przejdziemy za szybko do stycznia, to... Yy, The Joy of Creation. Co? Co się stało? Ej! Nagry nagrywa się? Nagrywa się? Ej, dobra, nie, to jest gra! Ja...
This dialogue.
Ale się zesrałem. Już! Już nie no, pierwszy jumpscare!
Something's wrong.
Ja P D. Dobra, wstaję. E, teraz trzeba zebrać gówno takie. No co ty? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nie no, ta gra dalej ma jakieś błędy. Ej, o co tu chodzi? Dobra, nie kumam. Nie kumam, nie kumam, nie kumam, nie kumam.
Dobra, jest, wreszcie. E, trzeba tutaj... Tutaj jest takie jakby... To jest normalny FNAF, tylko że chodzonka jakby no... Takie gówno trochę. No nie gówno. Gra jest w ogóle bardzo fajna, dopracowana mi się zdaje. E, no, dopracowana gra jest. W ogóle fajniejsza od niektórych FNAFów. Już laga. To jest demo dalej, ja nie wiem, ten... To demo właśnie nie wiem, o co chodzi. Ono jest rok chyba, ca rok. Od roku jest cały czas demo, nie wiem czemu. Bo kiedy... Wiem, że coś było wcześniej, jeszcze y, gra, robiona gra była na y, tej stronce, co Fangames of FNAFa. Y, nie pamiętam dokładnie jak się... Jolt Game, coś takiego to się nazywało. No nie wiem dokładnie, teraz nie, przypom nie przypominam. Y, ale tam była kiedyś i teraz zrobili na Steamie demo. W sensie rok temu już, ale ja się trochę spóźniłem. Lekko. O dobra, mam fuse'a. No dobra, ja idę zrobić tego fuse'a. Nie będę wam też wszystkiego pokazywać. Yy, po prostu ka każdego gameplayu, wiecie, cały czas. Teraz pogadałem, więc teraz po prostu yy, usiądę przy tym komputerku. Jak nie będzie cały czas wszystkiego pokazywać wam, bo to nie ma sensu, bo to ta gra to nie wiem właśnie, czy to są noce? Yy, w sumie się dowiem, czy to są noce, czy jest Freddy. Tu, tutaj ogólnie trzeba, żeby się zaliczyła noc. O, trzeba uszkodzić tego skurczybyka. Skurczybyku, cicho bądź. Dobra, ja idę zobaczyć tą latarkę sobie naprawić. Idę naładować. Jak coś się stanie, to się do was odezwę znowu. No i co widzowie, teraz ta... Co, coś w ogóle mało się dzieje. Yy, o nie. Fre... A to jest Freddy, to Freddy był? Oby to był Freddy. Tak, tak, tak. Jezus Maria. Ja... Już myślałem, że to jest Boniacz, bo Boniacz mi niszczy kamery. Wiem, że można wymieniać tego fuzem te kamery. W sumie nie wiem, ile ta gierka... Może się uda w jednym odcinku się zmieścić? Przejść i wtedy Debug at Freddy's. Coś takiego jak się... Jakoś tak się nazywała ta minigierka jeszcze jedna. E, co patrzyłem ją. No to też jest fajna podobno. Dobra, trzeba fuse'a tego maina zmienić, tego głównego, bo już nie miałem złapać e, energii. Już był czerwony w ogóle. Ja muszę też się na tym skupić, bo nie pamiętam, kto jumpscare'ował, ale... Jezus Maria, no i ka... Dobra. Kamerę mi wyłączył właśnie. Nie, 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 to była Chica. To była Chica, to była Chica, to była Chica. Właśnie nie wiem, bo... Dobra, nie, człowieku, to jest... Ten boniacz mnie przestraszył. Ja nawet się nie skapnąłem, kiedy on się pojawił. Jezus Maria, ja, ja nie lubię w, grać w to. Ja nie lubię grać w tę grę. Ja nie wiem, ja lubię pierwszego FNAFa, tam jest radośnie. Radośnie, tam jest najmilej. A nie wiem, czemu ja robię jakieś człowieku gówna. Jakieś fangame, gdzie są... Nie wiadomo co to jest.
Przecież to są jakieś szyku... Mas... Maskary, mask... Jezus Maria! Jezus Maria, Freddy, ty... Ty, ty gnoju, przestraszyłeś mnie, przestraszyłeś mnie. Gdzie ty jesteś? No nie mam latarki! Przez ciebie, no co, no, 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 no! Ty, no, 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 no. W ogóle gramy z Scottem Cawthonem, twórcą FNAFa. Mm, tak, tak w sumie się nie dowiedziałem, tylko... No dowiedziałem, no nie teraz się dowiedziałem, tylko się dowiedziałem ogólnie wcześniej, bo... No musiałem wiedzieć, o co chodzi w tej grze, żeby nie... W ogóle nie nagrać jakiegoś byle gówna, no! Czy jestem specjalny? Bo ja muszę teraz wymienić latarkę, w ogóle w tej grze te mechaniki są tak dopracowane. Nie laguje się jeszcze ta gra, to jest w ogóle coś pięknego. Nie ma tu nigdzie tego fuse'a? Ale gówno, nie ma fuse'a nigdzie. Jest, jest pan. Bo to jest w ogóle ta mechanika dziwna jest też tej latarki, bo tu trzeba wejść specjalnie tutaj, żeby tą latarkę naładować, jakby włożyć nowego fuse'a. Dobra, muszę odejść, odchodzę i idę po kolejnego fuse'a do... znaleźć do głównego tego, tego, jak to się nazywa, jegomościa. No, do głównego generatora. Dobra, poszukam tego. Dobra. Nie, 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 ja nie chcę jumpscare'a. Już coś słyszałem, no nie! Nie, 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 nie. Dobra, jest, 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 biegnę, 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 biegnę! Biegnij! Cawthon! Skocik! Skocik, biegnij, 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 biegnij. Nie opierdzielaj się. Umiesz to stworzyć, to też umiesz to przejść. No w sensie ty nie stworzyłeś tej gry, tylko ktoś cię wepchnął tutaj. Wepchnął cię tutaj do tego gówna. Dobra, kamery, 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 kamery. Karmery, karmery, no. Dobra, tu nie ma. W ogóle, żeby przejść, żeby się, no, za, zaliczyła godzina, to... O, dobrze. Że się zaliczyła noc, ty... Sznela! Szwakendaken. Sznela. Szwanc. Jezus Maria, nie. Ja nie będę już więcej po niemiecku gadać na tym kanale. Jezus Maria! Ty gnoju! Ty gnoju! Jezus Maria! Co ty mi robisz? Daj mi spokój. A mam fuse'a, mam fuse'a, mam fuse'a. I wymieniam kamerkę, kamerkę, kamerkę. Kamerka wymieniona. Kam jeden, kam jeden, come on, come on, Bonnie, fuck. Jezus Maria! Frezio, Frezio, Ferdynandzie. Jezus Maria, to był Foxy! To nie był Ferdynand! Jezus Maria!
Co ty zrobiłeś mi? Ja cię lubiłem. Ja cię lubiłem. Fox, Jezus Maria, się obudziłem. No i co? Nie przejdziemy za pierwszym razem.
What just happened? Uh, I was just... I...
Co tu się dzieje? Ferdynand! Czemu to nie był Ferdynand? Ja myślę, że to Ferdynand jest, ale to jednak nie był Ferdynand. Create. I have construct this scenario just for you. Dobra, można to pominąć? Nie, nie można. I believe you call this a game. No tak, no bo to jest do Scotta Cawthona kierowane przez jakiegoś... Przez kogoś, nie wiem, pewnie się dowiemy pod koniec gry, kto to był, no ale pewnie nie, no to pewnie jakiś... Jakiś, nie wiem. No po prostu... Ktoś to jest, Jezus Maria. Co ja się zagłębiam? Dobra, trzeba przejść tą grę po prostu, ja wam już... No co on tu będzie gadać, że jesteśmy głupi, żeby się, wiecie. Ale dobra, ej, ja mam w dupie go. Mam w sumie go w dupie. Trochę. Mam się w dupie, ziomek. Biorę pyk, fuse. I szybko przechodzę tą gierkę. Na, na luzak. Jak Luzon luzak. Jestem jak Jurek, Jurek. Jurek Luzon. Jurek Luzon. Co ja gadam? Dobra. O, dzisiaj będę musiał pozdrowić kogoś też. To jest Freddy. To jest Ferdynand. Ferdzio! Ferdzio! A! Eee, Rzucił sobie radzę na siebie, wiesz? Obsrańcu ty, człowieku. Obsrańcu zbroju. A, dobra, mam, mam wszystko jeszcze. Dobra, idę na kamerę. No ja muszę na kamerach postać. Przed chwilą tu mi jakieś gówno wyskoczyło. Pewnie, pewnie to była Chica. Bo jak Chica nigdzie się nie zjawia. Bonnie, Foxy są i Freddy. Bo Bonnie... Oczywiście Foxy, no. Ja, bo ja wiem, jak działa Foxy w tej grze. Tylko ja nie wiedziałem, ja myślałem, że to jest Ferdynand. O, Ferdynand właśnie. Właśnie jest Ferdzio. Fredzio, Fredzio, Ferdynandzie. Ferdynandzie! Ferdynandzie, tak, ja ciebie też kocham bardzo. My się kochamy, co nie? Ten film najpewniej widzicie w poniedziałek. Moglibyście go w sumie zobaczyć też w piątek, no ale... Ale nie, nie, po prostu zobaczycie go w poniedziałek. W poniedziałek, potem w Wigilię zobaczycie z Jurassic Worlda filmik i w piątek to będzie chyba drugi dzień świąt. Zobaczycie... Zobaczycie. No co, co zobaczycie? No nie będę wam spoilerował, no co, co, co? Dobra, w piątek też zobaczycie fangame'a, co ja gadam. Pewnie The Joy of Creation też, bo nie przejdę tego dzisiaj. Jest... Jest Fredzio. Jak to nie jest Fredzio, to się zesram i zamorduję cię. No Fredzio, Fredzio, mój przyjacielu kochany. Jak tam, co ty myślisz, jak tam, co ty myślisz, człowieku? Właśnie Fredzio, bo ja bym chciał z tobą pogadać, nie wiem.
Ty lubisz tutaj tak chodzić. Co sądzisz o, nie wiem, o tym, co się dzieje teraz, co się dzieje teraz w internecie? Powiedz mi, co ty myślisz? Ja, bo właśnie, jeszcze Fredzio, bo ja zapomniałem o tobie. Czy ty byłeś na filmie F NAF? Pewnie jesteś teraz przy drzwiach znowu i siedzisz tam i chcesz mnie jumpscare'ować, ale mam lat- latareczkę. I ty wiesz, co możesz mi? No właśnie, ty wiesz. Ty wiesz, co możesz. Ale to jest family friendly, family friendly kanał, więc nie powiem, nie powiem ci, co możesz mi. Dobra, dobra, ja, ja już nie gadam z tą Fredzio, bo się nie pojawiasz. Człowieku, swojego kolegę przysłałeś? Z kolegą przyszedłeś? I tak? Tak się umawiamy? No to dobra, ustawkę? No to dawaj, ustawkę, ale honorowo, a nie człowieku z kolegą przychodzisz, który mi włącza kamery. Ty, ty gnoju. Ja nie wiem, te, w ogóle przy tym oknie to mi nie działa, ani, ani razu jeszcze nie złapałem chyba Fredzia na tym oknie, bo coś mi słabo działa to okno. Że jeszcze, nie wiem, nie wiem gdzie świecić. A, dobra, to jest Foxy. Foxy, właśnie tak działa Foxy. Trzeba mu patrzeć na oczko. Oczko. Trzeba patrzeć na oczko. I znika. I znika. Bye, bye. Eee, czy widzieliście to w lewym tam? Właśnie tam, gdzie jest po lewej stronie? Jezus Maria, to jest Bonnie! Znowu! Co? Nie, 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 no, no, no. No. Aha, i co, Bonnie mnie nie zabija? Aha, czyli Bonnie mnie nie zabił. Bonnie mnie nie zabił? Czemu Bonnie nie zabija? Czemu Bonnie nie zabija? Czemu Bonnie nie zabija? Czemu Bonnie nie zabija? No nie wierzę. Srajcie się z tymi kamerami. Dobra, jeszcze kamery nie będę miał, bo oczywiście... O, i latarka jest wyczerpana. Czego ja nie mam wyczerpanego? Co nie jest wyczerpane? Co jeszcze nie jest wyczerpane, powiedzcie mi. Wszystko, wszystko się wyczerpało. Latarka, kamerę mi włączył boniacz. Jeszcze wszystko się wali. To musi być Fredzio. To musi być Fredzio. Aha. Nie ma Fredzia. Ferdynand postanowił uciec. Zostawił mnie. Poszedł po mleko. Tak zwane. Nie, nie, nie.
Jezus Maria, Jezus Maria! Jezus Maria! Jezus Maria, nie wierzę w to! O, ja nie, nie, zostaw mnie, ja już nie gram w tą grę. Jezus Maria, jak się obsrałem. Ale ten Fox, ja nie wiem. Bo ja, ta kamera była chyba wyłączona. Ja poszedłem ją wymienić dosłownie teraz. Jezus Maria, nie. Ja, ja nie chcę, nie chcę. Powiem wam tak. W kolejnym odcinku się widzimy w środę i w piątek dokończymy tego fangame'a na pewno. Dokończę te, bo to chyba trzeba dwanaście godzin przetrwać, żeby cały zegarek jakby przeszedł dookoła. I wtedy chyba się kończy gra ogólnie. Nie wiem, czy to są, jak są jeszcze tu noce, albo sześć godzin i są noce, to nie, to nie jest gra dla mnie. Przecież to co to jest? Wybiegł jakiś człowieku Foxy i się zes-, się zesrał. Człowieku na stojąco, no. Wyskoczył na mnie, co ja miałem zrobić? Ja nie wiem w sumie, ale przez tą kamerę, przez tego boniacza, go też nie lubię. Tylko jest Fredzio dobry. Ferdynand jest dobry tylko i koniec. Ty, tyle gadki. Yy, subujcie, lajkujcie. Nie wiem, weźcie. O, właśnie, bo u twórców różnych widziałem, że yy, mówią, żeby... Bo komentarze w sumie też podbijają film. Weźcie jakąś rozprawkę napiszcie, albo wklejcie, wejdźcie na jakąś stronę internetową z przepisami, na przykład na barszcz, czy coś takiego i wklejcie cały przepis w komentarzu. I to podbije ten film i będzie bardziej popularny i ja będę mógł money money i będę, i wybuduję wam wtedy wszystkim willę na Wilanowie. Dobra? Tylko wpiszcie ten, wkle-, wkle-, Jezus Maria, wklejcie ten, y, po prostu przepis. I ja was żegnam. Ja was żegnam. Żegnam was ja, Diablot_Games. Siemane maneczko!